Kliknąłeś w ten film, ponieważ coś w twoim życiu domaga się zmiany. Nie chodzi o wyrzucenie wszystkiego czy stanie się radykalnym minimalistą. Chodzi o to uczucie, że jesteś zawsze zajęty, ale nigdy nieobecny. W ciągu kilku najbliższych minut odkryjesz przełomową perspektywę, o której prawie nikt nie mówi w kontekście prostego życia. A na koniec przekażę Ci 30-sekundowy rytuał, który możesz wykonać już dziś wieczorem, aby poczuć, jak jasność staje się rzeczywistością. Większość ludzi myli proste życie z posiadaniem mniejszej ilości rzeczy. To pierwszy błąd. Drugi błąd to myślenie, że potrzebujesz radykalnej transformacji. To, czego naprawdę potrzebujesz, to jasność. Jasność co do tego, co jest ważne. Jasność co do tego, dokąd zmierza twoja energia. Jasność, by móc powiedzieć nie bez poczucia winy. Prostota to nie jest pozbawienie. To świadomy wybór. Kiedy masz jasność co do tego, co jest ważne, reszta organizuje się naturalnie. Przestajesz gonić za tym, czego nie potrzebujesz. Przestajesz czuć się winny z powodu tego, czego nie robisz. Przestajesz porównywać swoje życie z życiem innych. Pomyśl teraz o swojej skrzynce odbiorczej. Ile nieprzeczytanych e-maili? 100, 200, 1000? Każdy z nich to mikrodecyzja, która czeka. Małe mentalne obciążenie. Niewidzialny ciężar, który nosisz przez cały dzień. To tutaj zaczyna się pierwsza zmiana. Twoja przestrzeń cyfrowa jest przedłużeniem twojego umysłu. Kiedy jest zaśmiecona, twoja głowa również. Bierzesz telefon, żeby szybko coś sprawdzić. 30 minut później jesteś zagubiony w nieskończonych feedach. Czujesz zmęczenie, którego nie rozumiesz. To tak, jakbyś pracował, ale nic nie produkował. Cyfrowa jasność nie polega na usunięciu wszystkich aplikacji. Chodzi o celowe zarządzanie. Każde powiadomienie, na które pozwalasz, to pozwolenie na przerwanie twojego dnia. Każdy newsletter, którego nigdy nie czytasz, to nagromadzony szum mentalny. Każda aplikacja bez celu to otwarte drzwi do rozproszenia. Znasz ten moment, kiedy w końcu porządkujesz zaśmieconą szufladę, ulgę, którą czujesz? Pomnóż to przez 100. To właśnie dzieje się, gdy sprzątasz swoją przestrzeń cyfrową. Nagle masz czas, skupienie, obecność. Mikrodziałanie na dziś jest proste. Wybierz 3 nieistotne powiadomienia i wyłącz je teraz. Albo wypisz się z 3 newsletterów, których nigdy nie czytasz. Zajmie to 5 minut. Wpływ trwa tygodniami. Zauważysz, jak cyfrowa cisza przynosi mentalną jasność. Ale tutaj robi się ciekawie. Bałagan nie jest tylko na ekranie. Jest też w małych, codziennych decyzjach. I to prowadzi nas do drugiego kluczowego punktu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile decyzji podejmujesz przed 9 rano? Co ubrać? Co zjeść? Którą drogę wybrać? Który podcast posłuchać? Każdy wybór pochłania energię mentalną. To zmęczenie decyzyjne w 1000 akcji. Stoisz 10 minut przed szafą, nie wiedząc, co ubrać. Przewijasz w nieskończoność streaming, nie mogąc wybrać filmu.
Długo zastanawiasz się, co zamówić w restauracji. Wydaje się to błahe, ale każdy mały wybór drenuje twoją baterię mentalną. Pod koniec dnia jesteś wyczerpany, nie rozumiejąc dlaczego. Steve Jobs nosił codziennie to samo ubranie. Mark Zuckerberg również. To nie ekscentryczność, to strategia. Mniej banalnych decyzji oznacza więcej energii na to, co ważne. To prosta matematyka umysłu. Nie musisz stać się chodzącym mundurem, ale możesz uprościć powtarzające się wybory. Standaryzować śniadanie w ciągu tygodnia, mieć mentalne menu na lunch, przygotować ubranie wieczorem. To małe systemy, które uwalniają przestrzeń mentalną. Kiedy redukujesz niepotrzebne decyzje, dzieje się coś magicznego. Zostaje energia na wybory, które naprawdę mają znaczenie. Na tę trudną rozmowę, na projekt kreatywny, na bycie obecnym z tymi, których kochasz. Zyskujesz kontrolę, autonomię, jasność. Mikrodziałanie tutaj to wybranie jednego posiłku do standaryzacji na tydzień. Może to być śniadanie. To samo, o tej samej porze każdego dnia roboczego. Albo przygotuj ubranie na następny dzień przed snem. Testuj przez 7 dni. Zauważ, jak twój poranek staje się lżejszy. Szczegół, którego prawie nikt nie zauważa, to to, że największe przeciążenie jest niewidzialne. Nie tkwi w rzeczach. Tkwi w sposobie, w jaki żyjemy. I to prowadzi nas do trzeciego, najbardziej transformującego filaru. Pijesz kawę, ale myślisz o spotkaniu. Jesteś z rodziną, ale twój umysł jest zajęty zaległościami. Jesz bez smaku. Idziesz, nie widząc drogi. Życie się toczy, ale ciebie tam nie ma. To autopilot w pełnym działaniu. Obecność nie jest mistycznym pojęciem. To praktyczna umiejętność. Kiedy jesteś tam, gdzie jesteś w pełni, wszystko się zmienia. Kawa ma lepszy smak. Rozmowa staje się bogatsza. Praca płynie lepiej. Przestajesz żyć w przyszłości lub przeszłości. Joshua Becker, jeden z wielkich nazwisk praktycznego minimalizmu, ma idealne zdanie. Minimalizm to nie posiadanie mniej. To posiadanie przestrzeni na to, co naprawdę ważne. A co najważniejsze, to bycie obecnym we własnym życiu. Jasność pojawia się, gdy przestajesz dzielić swoją uwagę. Kiedy skupiasz się na tym, co robisz teraz. Kiedy poświęcasz pełną uwagę chwili. To nie jest formalna medytacja. To celowa obecność w zwykłych czynnościach. Zmywanie naczyń może być medytacją. Spacer może być terapią. Picie wody może być rytuałem. Zależy od tego, jak to robisz. W pośpiechu i rozproszeniu, czy z uwagą i intencją. Wybór zmienia doświadczenie. Ostatnie mikrodziałanie to wybranie jednej prostej, codziennej czynności. Może to być mycie zębów, parzenie kawy, spacer do samochodu. Wykonaj ją z pełną uwagą przez 5 minut. Zwróć uwagę na tekstury, temperatury, dźwięki. Przekształć automatyczne w świadome. Zatrzymaj się na tym punkcie, bo teraz następuje zwrot. Te 9 zmian nie polega na robieniu więcej. Polegają na robieniu mniej, ale lepiej. Z większą jasnością, z większym celem, z większą obecnością.
Kiedy odrzucasz nadmiar, zyskujesz jasność. Jasność, by widzieć, co jest ważne. Jasność, by wybrać to, co istotne. Jasność, by być tam, gdzie jesteś. Powiem ci coś, co odkryłem. Proste życie to nie cel. To codzienny proces świadomych wyborów. Czasami popełnisz błąd. Wrócisz do starych nawyków. Zgubisz się w nieskończonym przewijaniu. Wszystko w porządku. Ważne jest, aby mieć kotwice, do których można wrócić. Małe rytuały, które sprowadzają cię z powrotem do centrum. Mikrodziałania, które resetują twoje skupienie. Delikatne przypomnienia o tym, co naprawdę ważne. Pomyśl o swoim życiu jak o stole obiadowym. Kiedy jest zbyt przepełniony, nie ma miejsca na to, co ważne. Nie można prowadzić dobrej rozmowy. Nie można cieszyć się posiłkiem. Nie można być obecnym. Musisz usunąć nadmiar, aby stworzyć przestrzeń. Ale oto sekret, który obiecałem na początku. Jasność nie pochodzi z zewnątrz do wewnątrz. Pochodzi z wewnątrz na zewnątrz. Nie chodzi o perfekcyjne zorganizowanie swojego życia. Chodzi o zrozumienie, czego naprawdę od niego chcesz. Istnieje japońskie słowo ma, które oznacza pustą przestrzeń między rzeczami. To cisza między nutami, która tworzy muzykę. To pauza między słowami, która nadaje sens rozmowie. To pusta przestrzeń, która nadaje wartość temu, co jest obecne. Twoje życie potrzebuje ma, potrzebuje oddechów, przerw, pustych przestrzeni. Nie po to, by nic nie robić, ale po to, by nadać wartość temu, co wybierasz robić. Aby mieć jasność co do tego, co zasługuje na twój czas i energię. Prawie nikt tego nie robi w praktyce, bo wydaje się to nieproduktywne. Ale jest wręcz przeciwnie. Kiedy tworzysz przestrzeń, tworzysz możliwości. Kiedy upraszczasz, wzmacniasz to, co ważne. Kiedy masz mniej, doświadczasz więcej. Będę z tobą szczery. Nie ma magicznej formuły. Nie ma aplikacji, która to rozwiąże. Nie ma kursu, który to zmieni. Jesteś tylko ty, podejmujący codzienne wybory. Małe, konsekwentne, celowe. Różnica między tym, kto żyje przeciążony, a tym, kto żyje z lekkością, nie tkwi w tym, co ma. Tkwi w tym, co wybiera zachować. Nie tkwi w tym, co robi. Tkwi w tym, czego wybiera nie robić. To siła nie, która tworzy przestrzeń dla znaczącego tak. Pamiętasz to uczucie pakowania się na podróż? Zabierasz tylko to, co niezbędne i odkrywasz, że to wystarczy. Więcej niż wystarczy. To wyzwalające. Twoje codzienne życie może mieć tę samą lekkość. Następny krok wydaje się oczywisty, ale niewielu go robi. Zacząć od małego. Jedno powiadomienie naraz. Jedna decyzja naraz. Jeden obecny moment naraz. To nie rewolucja. To delikatna i stała ewolucja. Wiesz, jaki jest prawdziwy koszt twojej przepełnionej skrzynki odbiorczej? To nie tylko stracony czas. To ciągły niepokój. Poczucie, że zawsze coś wisi w powietrzu. Mentalny ciężar nierozwiązanych zadań.
Każdy nieprzeczytany e-mail to mikroobciążenie psychologiczne. A sekret, by mieć więcej czasu, nawet przy napiętym grafiku, to nie wstawanie wcześniej, to wybieranie mniej, robienie mniej rzeczy, ale robienie ich dobrze. Z uwagą, z obecnością, z jasnością co do tego, dlaczego. Kiedy to zrozumiesz, wszystko się zmieni. Przestaniesz próbować robić wszystko. Przestaniesz porównywać się z tymi, którzy wydają się robić więcej. Przestaniesz czuć się nieadekwatny. Zaczniesz żyć swoim życiem, a nie tym, które inni myślą, że powinieneś żyć. Teraz nadszedł czas na obiecany rytuał. Jest prosty, ale potężny. Dziś wieczorem przed snem zrób to. Weź kartkę papieru lub otwórz notatki w telefonie. Zapisz 3 rzeczy, które dziś pochłonęły twoją energię, nie przynosząc żadnej realnej wartości. Mogą to być niepotrzebne spotkania, dyskusje online, obawy o to, czego nie kontrolujesz. Po prostu zidentyfikuj. Bez oceniania, bez poczucia winy. Po prostu obserwuj, gdzie ucieka twoja energia. Następnie wybierz jedną z tych 3 rzeczy. Tylko jedną. I zdecyduj, jak ją wyeliminujesz lub zmniejszysz jutro. Może to być uprzejme nie, filtr w e-mailu, limit czasu, jasna rozmowa, mała korekta, która chroni twoją energię. Ten rytuał trwa 30 sekund, ale tworzy świadomość. A świadomość to pierwszy krok do zmiany. Kiedy widzisz, gdzie tracisz energię, możesz wybrać inaczej. Kiedy masz jasność problemu, pojawia się rozwiązanie. Tak właśnie dzieje się transformacja. Nie od razu, ale dzień po dniu. Wybór po wyborze. Z rosnącą jasnością co do tego, co ważne. Z rosnącą odwagą, by odpuścić resztę. Zostawię cię z ostatnią refleksją. Wyobraź sobie swoje życie za rok. Nic wielkiego się nie zmieniło, ale dokonałeś małych, codziennych korekt. Powiedziałeś więcej świadomych nie. Stworzyłeś więcej pustych przestrzeni. Byłeś bardziej obecny. Jakie byłoby to życie? Lżejsze, bardziej skupione, bardziej twoje? To życie nie jest oddalone o rok. Jest oddalone o jeden wybór. Następny wybór. Ten, którego dokonasz, gdy ten film się skończy. Nie musi być perfekcyjnie, nie musi być radykalnie, musi być celowo, musi mieć jasność, musi się zacząć. I może zacząć się teraz, z którąkolwiek z 9 zmian, którymi się podzieliłem. Więc z całą tą jasnością, która z tych 9 małych zmian czujesz, przyniesie największy wpływ na twoje życie dzisiaj? Nie musi być perfekcyjna, po prostu musi się zacząć. To twój wybór. Zawsze tak było. Podziel się w komentarzach, które z tych mikrodziałań wypróbujesz w ciągu najbliższych 24 godzin. Twoje doświadczenie może zainspirować wielu innych. I pamiętaj, jasność to nie cel, to droga, krok po kroku.